Czekaj.
Poczekamy, poczekamy, aż się trochę najdzie ludzi.
Odsuń, tylko nie przysuwaj się tak bardzo.
Nie, bo to pomyślą, że kurde, ty z Palikota jesteś wtedy. A nie przebudzony konsument.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie, Przebudzeni Konsumenci. Dzisiaj nasza walka toczy się tutaj w matrixowym sądzie. Korzystamy z prawa naturalnego, a Marcinek wytłumaczy wam wszystkim, o co chodzi.
Moi drodzy, słuchajcie, ten matrixowy sąd z tyłu, służący tak naprawdę systemowi do zwalczania ludzi, no sam chyba nie wie, co robi. To jest pierwsza z podstawowych rzeczy. W tym samym sądzie, moi drodzy, oni piją wodę z plastiku, oni jedzą z biedronek, więc no nie dziwmy się, że takie są, a nie inne działania strony rządowej. A chcielibyśmy wam pokazać, złożyliśmy sprzeciw, ponieważ za obronę Katarzyny Pohoreckiej, w stosunku do której e, po naszych e, tak naprawdę, e, ale weź te papiery, e, po naszych, moi drodzy, sprzeciwach e, w postępowaniu administracyjnym Sanepid umorzył postępowanie w zakresie nałożenia kary trzydziestu tysięcy, trzydziestu tysięcy złotych na przedsiębiorcę ze względu na to, że zmieniły się przepisy prawa.
Katarzynie
Sąd Rejonowy w Jeleniej Górze na wniosek tego komedianta, moi drodzy,
Zagórskiego, komedianta
tak, tak, który w sposób działa nielegalny, bezprawny, co stwierdził też ten sam sąd, moi drodzy, matrixowy.
matrixowy.
Na jego wniosek i jego podwładnych z komisariatu K M P jeden skierował wnioski o ukaranie Armanda Gadeckiego, Marcina Bustowskiego, Witolda Sadowskiego karami w postępowania nakazowych. No i cóż widzimy?
I
Ten sam sąd, moi drodzy, witamy pana mecenasa, ten sam sąd, moi drodzy, z artykułu sto szesnaście paragraf jeden kodeksu wykroczeń w związku z artykułem, moi drodzy, pięćdziesiąt jeden wydaje postanowienie z dnia trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, umarza postępowanie, stwierdza, że koszty postępowania w sprawie ponosi Skarb Państwa. Postanowienie, sygnatura akt dwa W czterysta dwanaście przez dwadzieścia jeden.
ja dostaję wyrok.
Ten sam sąd, moi drodzy, w postępowaniu nakazowym pod sygnaturą R S O W trzysta piętnaście przez dwadzieścia jeden, sygnatura akt dwa W pięćset przez dwadzieścia jeden, Nakłada na Bustowskiego kwotę porządkową dwa tysiące złotych za obronę Katarzyny Pohoreckiej. Poniosłem koszty adwokackie, moi drodzy, w postępowaniu tym, żeby udowodnić sądowi, a jeszcze przecież ze sto dziewiętnastki mam tutaj sprawę, e, nie ze sto dziewiętnastki, tylko e, mam, moi drodzy, z gróźb karalnych, jeszcze mam sprawę, która się nie odbyła. E, nałożył grzywnę, gdzie ze sto szesnastki, proszę Państwa, nakłada na mnie grzywnę w wysokości dwóch tysięcy złotych z artykułu pięćdziesiąt jeden za megafon, gdzie zrobiliśmy protest, gdzie no też było to legalne, co potwierdził sąd e, o, o, rejonowy, ten tutaj, w postępowaniu, że nasze działania były legalne, a nielegalna była działalność policji. E, moi drodzy, od tego wyroku nakazowego złożyliśmy sprzeciw. No i teraz Armand Gadecki, moi drodzy, w postępowaniu sądowym
Za walkę z sanepidem, za walkę z nierządem, za walkę w obronie Katarzyny Pohoreckiej.
za walkę z sanepidem. Ale zaraz moment. Tak, pod sygnaturą dwa W sześćset czterdzieści jeden, moi drodzy, sześćset czterdzieści siedem przez dwadzieścia jeden, dostał pięć tysięcy złotych grzywny, więc na dzień dzisiejszy obrona Katarzyny Pohoreckiej, przedsiębiorcy z Karpacza,
Pięć tysięcy dostała. Kosztowała Team Bustowski.
kosztuje już siedemnaście tysięcy złotych, jeszcze nie ma procesu. Do tego, moi drodzy, ten sam sąd utrzymał postanowienie o dozorze Bustowskiego, żeby chodził, bo żeby nie przeszkadzał sanepidowi, który nie kontroluje żywności, bo panie przecież muszą kawę pić. Po naszych działaniach, moi drodzy państwo, okazuje się, że nagle główny inspektor sanitarny w Polsce znajduje w żywności Animexu, o którym my żeśmy cały czas mówili, salmonelozę, detromecynę, nagle znajduje psychoaktywne środki, które żrą sędziowie, żrą prokuratorzy, no i nie wiedzą, co piszą. Moi drodzy państwo, do tego samego sądu dostarczyliśmy wyniki badań ponad setki dzieci wskazujące na to, że w żywności, którą oni też kupują i swoim dzieciom, znajdują się substancje takie jak rakotwórczy glifosat. Z urzędu ten sąd i prezes tego sądu winien skierować sprawę do prokuratury o ustalenie źródła pochodzenia substancji trującej. Do dnia dzisiejszego ten sam prezes tego sądu z artykułu dwieście trzydzieści jeden, nie dopełniając obowiązków moi drodzy, nie zrobił nic. Kompletnie nic. Jak większość prokuratur w Polsce, jak większość sądów w Polsce. No i nie dziwmy się, że oni umierają na nowotwory.
I policja. I policja.
Jedyna, jedyna prokuratura okręgowa w Jeleniej Górze, moi drodzy, zaprzestała stosowania glifosatu na tych tak zwanych kostkach i płytkach, gdzie teraz, moi drodzy, sypią sól na chwasty. Więc e, troszeczkę do ich mózgownic dotarło, że te protesty, które robimy, mają istotny wpływ na zdrowie ludzi. No ale niestety zastanówmy się, komu służą dzisiaj sądy i czy tutaj sędziowie tak naprawdę, którzy posiadają tylko i wyłącznie polskie nazwiska i są polskojęzyczni, reprezentują nację polską, czy to są wysłannicy agentury amerykańsko-izraelskiej, czy tylko Hebrajczycy ukryci pod sutanami z togą, e, moi drodzy, e, z togą e, sędziego, który no, w tym matrixowym e, systemie funkcjonuje. My w prawie naturalnym wniesiemy sprzeciwy, e, składamy odwołania i decyzje. No i tutaj,
A takim banknotem razy dziesięć, o każdy o innym nu- numerze, zapłaciłem im dzisiaj.
ale tu o co chodzi, bo trzeba wyjaśnić, o co chodzi. Chodzi o to, że sąd nałożył grzywnę na Armanda w wysokości pięciu tysięcy złotych. Takich dziesięć banknotów zostało zeskanowanych, to są falsyfikaty, kopia tego banknotu.
Potwierdzone, że dzisiaj doręczyłem.
Jak chce sędzia zobaczyć, to my teraz w naszej czytelni, tak jak my dostajemy wyroki, z oryginałem wyroku możemy się zapoznać w czytelni, bo się sędzia nie podpisuje pod wyrokiem, co zresztą no, tutaj jest absurdem w ogóle, jest to łamanie podstawowych zasad, to my zapraszamy do naszej czytelni, żeby sędzia zobaczył,
Anna Skibińska.
żeby, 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 ale, ale to nie chodzi o to, tylko chodzi.
Anna Skibińska. Muszę powiedzieć, co? Ona mnie skazała, najpierw mnie uniewinniła, teraz mnie skazała. No to ona sama nie wie, co ona robi w ogóle.
No ale to są, no należałoby wszystkich, należałoby po pierwsze wszystkich sędziów przebadać.
Glifosatu za dużo ma.
Przebadać na zawartość glifosatu, ponieważ zgodnie z orzeczeniami i z, e, z dokumentacją, która zawarta jest e, e, i dołączona do pozwów przeciwko Monsanto w Kalifornii, glifosat powoduje choroby psychiczne. Może sędziowie, może sędziowie, struci, którzy są struci glifosatem, tak naprawdę nie rozumieją tak, e, znaczenia i, i pojęcia e, zasad praworządności, konstytucji, o której tak krzyczą, wolne sądy, konstytucja.
Ania. No.
E, może ich trzeba przebadać na okoliczność, e, czy, e, czy glifosat, który jest zawarty w ich organizmach, nie wpłynął negatywnie na chorobę psychiczną i pojmowanie zasad praworządności. No zresztą wielu tych sędziów, tak naprawdę zgodnie z tym jeszcze jak studiowałem na Wydziale Prawa Winno, winno trafić z powrotem na uczelnię, to co mówił profesor Kazimierczyk, ponieważ no, to, co oni wypisują, moi drodzy, w treściach wyroków i w uzasadnieniach tych wyroków i tak jak prowadzą postępowania, to nie ma nic wspólnego, moi drodzy, z tym, co było nauczane na
Dokształcić się w Wydziale Prawa.
Wydziale Prawa. W związku z powyższym
I tu do komedianta Zagórskiego, Jeleniogórskiej Milicji.
do, yy, tak, nie, komendanta, komendant, moi drodzy, po wydaniu, po wydaniu wyroku, a, a zwłaszcza postanowienia, przepraszam, Armand, proszę cię, nie przerywaj tymi pierdołami.
Zbadaj się. Komediant. trzynaście zarzutów. trzynaście zarzutów. Mów o komediancie, no.
Yy, ten sąd z urzędu, ten sąd z urzędu powinien skierować, moi drodzy, wniosek do prokuratury o ściganie komendanta z dwieście trzydzieści jeden i ustalenie, kto w ogóle, moi drodzy, wydał po, po, te decyzje w ogóle i te rozkazy w sprawie nielegalnego aresztowania Bustowskiego. Do dnia dzisiejszego z tego sądu do prokuratury na podstawie postanowienia o stwierdzeniu nielegalności nie zostało skierowane do prokuratury rejonowej zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, bo tutaj już nie możemy mówić o możliwości popełnienia przestępstwa, bo ten sąd stwierdził, że to było nielegalne, bezprawne, z naruszeniem prawa, e, moi drodzy. To jest efekt obrony Katarzyny Pohoreckiej. To są koszty, które my ponosimy, Team Bustowski, a resztę dopowiedzcie sobie sami. Pozdrawiam serdecznie.
Z Matrixa.
Z Matrixa.